Cześć.
Cześć, witamy serdecznie. Wiktorek, chory właściwie Wiktorek i zdrowy Radian. Dzisiaj, jak widzicie, wracamy do uniwersum Batmana i załapaliśmy się na saszetki. Jakie saszetki? Pokażmy tutaj.
Z figurkami zapewne.
Tak, saszetki z figurkami Lego z uniwersum Batmana. Wiktorek ma fioła ostatnio po filmie Lego Batman. Jak widzicie, stoi Batmobil i 5 figurek już z jego uniwersum. A dzisiaj Wiktorek sobie otworzy 3 i spróbuje je w jak najszybszym tempie otworzyć. Zobaczymy, co będzie mieć. Mam nadzieję, że nie będzie powtórek. To oczywiście nie są z tych saszetek zestawy, to są figurki z zestawu Batmobila, więc nie trafi się takich samych. Co tam masz, Wiktorku? Mamy tutaj cały zestaw.
Pani policjant.
Pani policjantka, no to zbieraj, znaczy ten. O, zobaczcie, Wiktor, tu są wszystkie. Ty masz chyba tą, co?
No.
Tak, to Wiktorek teraz już ubiera. I jest ich 20.
No.
O, ale naprawdę są świetne. Świetne, naprawdę. Wow. Zobaczcie, 20 figurek do zebrania. Nie będzie prosto. Taka saszetka kosztuje... Ile myśmy za to płacili, Wiktorku?
15 chyba.
15 zł albo 16, czy nawet 17, 16,99 chyba to kosztowało. Tak, chyba tak, no. Mamy już spis, to jest najważniejsze. I mamy, Wiktorek, możesz sobie drugą otwierać, a ja wam zaprezentuję, jak się prezentuje pani policjantka.
Ona też była we filmie Lego Batman.
Była? No musi być, bo to jest z tego uniwersum. Fajna figurka, aczkolwiek bez szałów, ładne włosy. Zobaczcie.
Logo! Batman Roka.
Kogo masz?
Batmana Roka.
O, to super. Jedna z lepszych figurek. Zobaczcie, ładnie się prezentuje. Ma kajdany w ręce.
Batman Roka.
Bardzo ładna figurka. Na biureczku stanie u Wiktorka na pewno.
Ej, to jak? Batman Roka to musi mieć chyba tak.
Batman Rocka, mówisz? Zaraz zobaczymy. Lego. A, tu jest instrukcja nawet, jakbyś potrzebował, ale chyba sobie poradzisz, czy potrzebujesz instrukcji. Zobacz. Masz. Masz instrukcję.
Ej, patrz, wróżka.
Tutaj też była instrukcja. Ale jak ta instrukcja była do innej przecież tutaj? Myśmy tej nie mieli, tylko mieliśmy panią policjant. A, to są różne, to są chyba kombinacje tylko jakie są, tak. I co, umiesz złożyć?
Właśnie chcę składać. A zrobisz mi pelerynę, bo ja nie...
Mhm, to pelerynę daj. Pelerynę się tak chyba nakłada, o.
Na to. Na to trzeba dać.
Czy tak, o.
Na to. Batman Roka.
Lenusia szaleje.
No, mała dzieci, pepe, dzieci, pepe.
Fajnie, że się nie powstaje.
Dobra, daj głowę. Daj główkę. Daj główkę. Główkę, bo to mi spadnie, wiesz? Ale cię dusi, co, Wiktorek? Syropek jeszcze raz trzeba. O, jest, ale fajnie wygląda. Zobaczcie, jak wygląda. Dobra, masz górę, jest cały złożony. I teraz gacie, gitarę w rękę. To jest, moi drodzy, numer 2. Świetny jest. Świetna figurka, pokaż.
Mam 16 i dwójkę.
Otwieraj sobie trzecią.
To nie ta. Mam ją tu.
Zobaczcie, jak wygląda. Naprawdę jest świetna ta figurka.
I wszystkie są inne.
Podoba mi się mega.
Wszystkie są inne. Wszystkie
Wszystkie są inne, tak? O, Wiktor trafił kolejną.
złą.
Kolejną złą. A tą złą jest... Czy to już by była ta?
No to
A jak ona się nazywała?
ja zapomniałem.
No właśnie, też nie wiem, to jest ta pielęgniara.
No.
No.
Ona się tak zmieniła właśnie.
Tak, tak, tak. Super, naprawdę super.
Mogę zobaczyć, jak działa wygląda.
Tu masz.
A tutaj to jest. Ej, patrz, jakie dziadostwo to.
Co?
Patrz.
Co to jest?
Się tak wkłada do głowy.
A, to jest na... Tak, bo to jest na ten, wiesz, na... Dobra, opuścimy sobie to. Tak jest git. Tak jest git. I trzecia figurka. Chyba będziemy to zbierać. Naprawdę są zacne te figury, nie? Uniwersum też jest świetne. Batmana. I pokaż trzecią figureczkę. Ale to chyba na odwrót miało być, tak? To chyba miało być... O.
No, które numery dobrze?
Który ona ma numer? A ta jest świetna, nie? Ta...
Ja mam... To wiesz, to tutaj są Batmani?
No.
Batman w stroju do spania. Batman w szlafroku. Batman Roka. Batman wróżka. Batman... Kto to był?
Super to jest.
Patrz, ile jest tutaj Batmanów.
Wiem, wiem, jest ich sporo. Mamy trzy figurki.
Mam jeszcze...
Pierwsze z kolekcji.
Mam szóstkę. Ja mam dwójkę, szóstkę i 13.
Ma dwójka, szóstka i trzynastka. Dokładnie, tak się prezentuje. Myślę, że będziemy zbierać na pewno. Tak się prezentują na... No i co, Wiktorku? Chyba się możemy pożegnać, co? Także dziękujemy za uwagę. Podobają Ci się która najbardziej z tych trzech? Tak myślałem, tak myślałem. Dobra, zostawię. Na razie dzięki za uwagę. Trzymajcie się.
Cześć!
Cześć!